Kubik, syn szkielet nie działa. O, brawo, trafiłeś. Cześć mordo, jak się masz? To jest twój kolega? Chodź do niego, chodź. Właź. No chodź. Też możesz. Chodź, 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 chodź. Będziecie mogli tutaj robić małe szkielety. Dobra, niezainteresowany to spadaj. Mordo, słuchaj. Ja mam ważne rzeczy do załatwienia na mieście. Wrócę wieczorem. Okej, ty się, trzymajcie się tam w tej Anglii. Yy, trzymaj diamenty. O, trzymaj, weź sobie diam- oddać mu wszystkie czat? Tak? Dobra, trzymaj mordo, kup sobie coś fajnego. Uwaga. A mówią, że youtuberzy nie, się nie ruszają. Czat. Czy da radę przejść przez tą rzekę, nie pływając? Musiałbym zrobić double block clutcha. Hmm. Albo po prostu z- zrobić najpierw postawienie bloku. Ale się go nie boję i mam koks zbroję. Czat, dlaczego wy jest, nie jesteście jeszcze raperem? To powinien być odcinek. Czat na YouTubie pisze rapsy.
W sensie wiem, jakby wyglądał ten rap. Yo, yo, czternaście, ej, szkr, cyfer śmierdzi. Tak w pętli. Pamiętajcie, dzieci. Jeżeli lubisz Minecrafta, napisz jeden, dwa, trzy, a jeżeli lubisz Fortnite, yy, napisz numerki na karcie kredytowej swojej mamy. <laughs> Powinienem nagrać odcinek bejtowałem mój czat, ale nie potrafię jakby trzymać prostej twarzy przy tym. W sensie po prostu nie potrzebuję diamentów, nie? Ewentualnie potrzebuję statystyk. Więc mogę je wykopać dla statystyk, jak naprawdę was to tak boli. Czat, mam pomysł, jak zmaksymalizować swój zarobek w tym miesiącu. Po live'ie mogę live'ować jeszcze godzinę na drugim kanale. I mogę tam mieć taką akcję zwaną Song Request, że musicie mi dać czternaście złotych i ja słucham piosenki i mówię, dlaczego jest słaba. Ostatnio tak zrobiliśmy, jak wyłączyłem live'a i zarobiłem w godzinę trzysta pięćdziesiąt złotych. A wy robicie wszystko dla dłuższego live'a, a jak już jest tysiąc pięćset osób na live'ie, to mi wysyłacie pieniążki. Ja, ja naprawdę, ja jakiś master... Ja złamałem kod Da Vinciego, jeżeli chodzi o YouTube'a i bejtowania widzów, naprawdę. To nie jest tylko dlatego, że... Jak to było? Tak się dzieje przez coś, co mieszka w powietrzu, zwane grawitacją. Jakby rozwalił. Albo coś, co mieszka w powietrzu, zwane science. Pięknie. Czat, wykopać diaksy raz porządnie na tym live'ie. Wykopać diaksy raz porządnie.